Czasownik go, druga część. Go around, obejść dookoła. Go along, pójść razem, zgadzać się. Go away, odejdź. Go away empty-handed, odejdź z niczym. Go back, iść z powrotem. Go down, zejść w dół. Go up, iść w górę. Go up in flames, spłonąć. Go into, wejść w coś. Go like a fast person, iść jak szybka osoba. Go on, kontynuuj z tym, co opowiadałeś. Go overboard, wypaść z łodzi. Go over boss's head, poskarżyć się na swojego zwierzchnika. Go through channels, załatwiać właściwie. Go the limit, zrobić tyle, ile się da. Go through the motions, robić niewielki wysiłek. Go scot-free, nie zostać ukarany. Go through the roof, dojść bardzo wysoko. No to koniec lekcji siódmej. Bye.